Co by się stało, jakby urwała cię lina na bungee?
Co by się stało, jak urwali ci kerferfery na bungee?
To jest Fred, czyli manekin balistyczny, który idealnie ma odwzorowaną skórę i kości. Zobaczymy, co się stanie, jeśli skoczy na bungee e, bez bungee. Dobra, to legendarne. Trzy, dwa, jeden, bungee!
Naprawdę, legendarne, nie?
Fred! Według statystyk rocznie
Yo, to było taki wstęp, który ma nas zaciekawić! Ale on to zrobił.
umiera aż sto czterdzieści osób od uderzenia kokosa.
To co?
Według statystyk rocznie umiera aż sto czterdzieści osób od uderzenia kokosa.
Kep! Serio umiera sto czterdzieści osób rocznie od uderzenia kokosa?
I powiem tak, nie wiem, co to są za statystyki, nie wygląda to zbyt legitnie, dlatego pora to sprawdzić. I powiem szczerze, że jak teraz złapałem tego kokosa,
Ja umarłem od kokosa? Aha, okej, czyli to legitne.
to jest całkiem twarde, ale jak jeszcze w ogóle śmiesznie wodą. Ty, to może zabić. Nie sprawdzę tego, wiecie, no mógłbym rzucić kokos, jak normalny człowiek. Nie, wchodzę na to drzewo. Co prawda jesteśmy w Polsce, więc nie mamy palm, dlatego musimy korzystać z tego, co mamy. Oczywiście na planie i wszystko, co się tutaj dzisiaj dzieje, jest pod oko, opieką opiekuna y, jakiegoś na pewno. Y, na pewno ja bym potrzebował jeszcze opiekuna dla siebie. Y, na szczęście jest karetka tutaj za rogiem, stąd widzicie te światła. A dodatkowo wszystko jest zrobione <laughs> przez kaskaderów. Ja jestem profesjonalnym kaskaderem, proszę nie powtarzać tego w domu. Jakbyście kiedykolwiek chcieli sprawdzić, czy kokos zabije człowieka, to ja po prostu robię to, żebyście wy nie musieli. I
Dobra, lewo Marcina to jest totalny wariat, nie? Kokosy rosną dość wysoko, więc jak poleci, to rosa dobrze. Masz merder rację, nie? Dobra, kurwa, widziałem wodę, jakie tam słowa o mnie mówiłeś? Ja nic nie mówiłem, to z Łukasz. To powiedz, powiedz, ja nie pamiętam. Serio mówię, że nie pamiętam. A, to jeszcze było, jak mnie nie zaprosiłeś na swojego grilla, zwierzak. Ale jak już jednak zaprosiłeś, to jest w porządku, stary, nie?
co? Przejdźmy dalej. <laughs> Koniec alertu. Dobra. Kurde, jeszcze nowe buty. O. Cieszę się, że się ubrałem w ogóle na biało, tak idealnie, żeby w razie czego coś pobrudzić. Ej.
Jednak zaprosiłem, nie, no to tak, to jednak jesteś w porządku, tak? Bardzo cię kocham w takim razie, zwierzaszku kochany, łysolcu.
Cieszę się, że się ubrałem w ogóle na biało, tak idealnie, żeby w razie czego coś pobrudzić. Ej, kurde, ja nie wiem, kiedy ja ostatni raz się wspinałem po drzewie. Ej, zastanawiam się, co ludzie sobie myślą generalnie, jakby widzą, ale to jest ważny test dla nauki.
Ja pierdolę, też bym się chciał powspinać po drzewach. Jak byłem dzieciakiem, to tak robiliśmy.
Więc dobra,
Tak ci zrobię? Eee. Dobra. Spoko, zwierzak.
to lecimy. Trzymaj się, Fredziasty. Muszę tylko trafić.
I chuj, nie trafi, założę się. Oba, trafił. Ej, normalnie nie była czacha?
Dobra, a stół do góry nogami wyjebało.
O, idealnie! <laughs> Jezus Maria. Dobra, idę tam. Fred! Fred, nie! Ej, nie, nie mam pojęcia, jak stąd zejść. Wszedłem w takie miejsce, że to... <laughs>
Ja właśnie tak umarłam? Serio? Szłaś sobie i kurwa lewo Marcina rzucał kokosem?
No i co ja mam zrobić? Dobrze, jestem kaskaderem profesjonalnym, więc nie powtarzajcie tego w domu.
Dobra, ja mu napiszę komentarz. Shoutout lewo Marcina. Uważaj na siebie, bo niebezpieczne rzeczy robisz. Dobra. Niech uważa na siebie, nie? Niech uważa.
O! Troszkę wyżej. Jezus Maria. A, nigdy więcej. Fred! Dobra, tak jak sądziłem, Fredziasowemu nic się nie stało. Jest
Ej, a czemu na przykład jak ja widzę, że ludzie piją z kokosa, to nie piją z nigdy z takiego, tylko takiego zielonego? To jest jakiś inny kokos? Czy to jest jakiś... Wiecie, o co chodzi? No bo kokos nie wygląda tak normalnie. Kokos wygląda normalnie zawsze tak. Kurwa, nie koks. Kokos. No to ja zawsze widzę kokosa, o, że tak wygląda. By- Byku, to, to czaszka jest. To było śmieszne. Co, ten jest ogolony? Nie, no pa, on wygląda jak po prostu jak obrany. Ej, dobra, patrz! No to jakbyś takim zielonym rzucił, to on pewnie waży jeszcze dużo więcej. No to pewnie takim zielonym jakbyś rzucił w głowę, to może i by można było zaliczyć deda.
to mit,
Ty się dzisiaj dowiadujesz, jak działa kokos? Nie, bejtuję, żebyś napisała tu wiadomość, kurwa, z Relo.
który został obalony. Nie wiem, skąd oni wzięli te statystyki, albo co ci ludzie robią z kokosami. Ale lecimy dalej. Co roku na kręgielni giną cztery osoby. Generalnie nie mam pojęcia, w jaki sposób. Z drugiej strony nie dziwię się, bo średnio kula waży siedem kilo i leci z prędkością czterdzieści na godzinę. Przecież to się aż prosi o
Nie no, jakby taką kulą dostać w łeb, to akurat deduwa na miejscu.
śmierć. Najpierw zobaczę, czy w ogóle potrafię dalej jeszcze rzucać. Kiedyś się w kręgle grało. Cel jest taki. Zbijam strajka, tak żeby potem dobrze odwzorować tą śmierć. Kurde, to nie jest takie proste przecież trafić. Ja muszę trafić centralnie w tą czaszkę. To jakbym jednego kręgla miał do zbicia. Więc dobra, celuję w strajka. Celuję w strajka. Nie ma nic pomiędzy, tylko strajk.
No, nieźle mu poszło.
Spokojnie, jest jeszcze drugi rzut. O!
O!
Freda powinien
W prawo schodzi. A to nie było tak, że trzeba było zawsze celować jakoś tak w lewo trochę i ona wtedy wlatywała dobrze? Jakaś była na to taktyka, już nie pamiętam.
trafić za maks czwartym razem. Generalnie nie wiem, jakby to się miało wydarzyć w normalnym życiu. Jest na
Ale ja zawsze byłem chujowy akurat w kręgle, to się nie wypowiadam.
pewno ciekawy test. Teraz zostało już z górki. Trzeba tylko rzucić. Szczerze powiedziawszy, no ciężkie to jest trochę. W sensie po prostu waży, bo ona tak nie wygląda, ale jak ją się trzyma, to jest kawał kurde kuli, bo to jest jedenastka. Fred, żegnaj. I teraz biorę rozpęd z kilometra. <laughs> To ma wiedzieć, ten wie.
No nieźle mu poszło, nieźle.
Na początku powiedziałem tutaj, że za czwartym razem trafię, więc cały czas mam wszystko pod kontrolą. Jak ja coś obiecuję, to zawsze dopinam. Tak samo przypominam, że na czterysta tysięcy na Instagramie zmieniamy Instagrama w Turbo Babcie. Przejmują one totalnie mój content, nagrywamy piosenkę, nagrywamy wszystko. Ale jeśli nie wiesz, o co chodzi, to polecam sprawdzić ostatni film, gdzie zrobiłem ukrytą influencerkę z babci. To było niesamowite. Ale dobra, lecimy
To było niesamowite, nie? Mi się wydaje, że lewo Marcina to jest peak content, nie?
teraz. Oj!
Ole mu wypierdolił. No jakby ktoś akurat miał tam głowę postawioną na torze, to mogłoby zaboleć.
Nie ma takiej tragedii. Policzek co prawda mu rozwaliło. Mamy delikatne uszkodzenia. Fredziasty przetrwał to. To lecimy dalej. Budowa, no jest to niebezpieczne miejsce, dlatego na szczęście jest coś takiego jak kask. Nie uważam, że ten kask może dużo ochronić, no bo to jest taki chyba jakiś plastik, więc jak coś mocnego spadnie, no to powinno połamać to, co równoznaczne jest z tym, że człowiek pewnie zginie. Dlatego, co by się stało,
Ale kto normalny leży na torze? No, nie wiem, stary.
gdyby spadła ci na głowę cegłówka i to taka porządna w sumie.
Stara.
Dla testu sprawdzimy najpierw z kaskiem, a potem bez kasku i zobaczymy, czy jest on w ogóle potrzebny. Mamy idealną lokalizację, tak żeby rzucić aż z sześciu metrów. Kurwa. <laughs> Nie śmiej się, stromo jest. Dobra, powiem tak. Jeden, jest tu bardzo wysoko. Dwa, no nie wierzę, że to w to trafię. Będę próbować. To lecimy w imię nauki.
Dobra, on ma jakiegoś pojebanego cela. Ale w sumie nie, nie siadło tak prosto.
Jak wolnęło! Fred!
Profesjonalista. Ej, jaki huk! Kask normalnie na razie przetrwał. Ej, jakim cudem się tylko trochę zarysował?
No bo on nie rzucił chyba tak prosto.
Ty. On to przeżył! Te kaski są naprawdę mocne! Jakim cudem? No dobra, to trzeba sprawdzić bez kasku teraz. Ej, zaskoczyło mnie, przecież usłyszałem taki huk, a mu się nic nie stało. piętnaście tysięcy lajków i robimy najbardziej ekstremalny test kasków. Zrobię wszystko, że ten kask pójdzie. Ja,
Ja pierdolę, ale mocne. Daję lajka, nie?
jakby nawet samolot miał na niego spuścić. A to jest ten moment.
Pa! Pa! Jebnie!
Ale widziałem, jak go wgnietło. Ma wgniecenie w czaszce.
To jest jedne z największych obrażeń w ogóle, jakie były w, w historii tej serii, co?
No, szczerze? To mi się wydaje, że pobiła to tylko jedna rzecz, Spider-Man. Bo Spider-Man jak huknął wtedy, to było mega mocne. A to musicie zobaczyć na ostatnim filmie. Ale co? No my
Ja pierdolę, dostać cegówy w głowę, nie?
teraz lecimy dalej. Na festiwalach często latają nad ludźmi drony. Kojarzy się to na pewno fajne ujęcia, gdzie tak przelatuje on jest, że tak powiem, niebezpiecznie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Co by było, jakby ten dron po prostu trafił w człowieka? Przecież to dosyć one blisko latają. I dzisiaj to sprawdzimy. Przygotowaliśmy specjalny
Ty, to taka rozkminka, jakbyś ten powiedział, a co jak samochód na chodnik wjedzie w ludzi? W sumie całkiem blisko jeżdżą po tej jezdni tych chodników, nie?
Przecież to dosyć one blisko latają. I dzisiaj to sprawdzimy. Przygotowaliśmy specjalny dron F P V. Tutaj jest profesjonalista, który będzie nim operować. Mogliście też go widzieć na ostatnim chowanym, bo jak była ucieczka do helikoptera, gdzie wojsko ścigało ludzi, to mieliśmy też ujęcia właśnie z drona F P V-ki. I zobaczymy, co się stanie, jeśli ten dron wleci
Kto nie dostał pierwszy, kto nie dostał kamieniem w głowę, niech pierwszy rzuci kamieniem? No, tylko uważajcie, żeby nie trafić komuś w głowę, nie? Czekaj, bo ziomek coś do mnie wysyła.
prosto w twarz Freda. Fred, ja cię przepraszam, dzisiaj ty masz przerąbane. Najlepszy w ogóle dzień chyba wzięliśmy do tego, bo wieje z każdej <laughs> strony. Nie ma nic lepszego niż adrenalinka podwójna. Dobra, daj mu.
O, daj mu, daj mu, ale referencja.
Ale, ale szybki.
Nawet nie zdążyłem go złapać.
Ojoj, Fred! Jak dostał idealnie w czoło!
Nie, no nic mu się chyba nie stało. Ja się utożsamiam z Fredem? W sensie, że co, nie masz mózgu, kurwa, w środku?
Co jest?
<laughs> Gdzie go wy... A bo go wywaliło z kapci. Ej! Ale jest luz! Rozwaliło mu trochę czoła, do szpitala by pojechał, ale raczej żyje. Mamy to, let's go!
Let's go!
No to co, lecimy dalej. Jak wiecie, w barach często grają sobie w darta. Takie rzutki, często dzieją się dziwne
Ej, ja na przykład lubię sobie w darcy ponapierdalać. To jest fajna zajawa.
rzeczy, ale są też bary, gdzie rzuca się sikierą. Widziałem kilka filmików, które były wręcz przerażające, jak ta siekiera się tak odbijała. Wiadomo, że uderzenie sikierą zmasakrowało
A to nie było tego z I R L-a Mulciaka?
przerażające, jak ta siekiera się tak odbijała. Wiadomo, że uderzenie sikierą zmasakrowałoby człowieka, co nawet nie jest zaskoczeniem. Co
Było, o, to shoutout.
jeśli ta siekiera po prostu byłaby rzucona, bo to ona ma całkowicie inaczej rozłożoną wtedy siłę. No testujemy, testujemy! Pamiętajcie, żeby nie robić takich rzeczy w domu. Na planie jest ratownik, jest osoba, która mnie wyszkoliła do rzucania sikierą. Ja jestem profesjonalnym kaskaderem, dlatego lecimy. No to pora na test. Gotowy? Let's go!
Ale zapierdolił! Ja pierdolę, jak wtrafił. Ej, dobra, on ma jakiegoś cela, kurwa, mega dobrego.
Oj, oj, oj! Ej, trafiłem idealnie! Jak mu pękła czaszka. Przecież to nawet nie jest trzęsienie mózgu, to jest trup na miejscu. Ty, ale co nieco potrafię z tym rzucaniem, co?
No, szacunek.
Sam się zaskoczyłem, mówię, kurde, ciężko by chyba. Fred.
Ja też jestem zaskoczony.
Niestety, nie przetrwał. To idziemy dalej. Generalnie jesteśmy na bungee jumping i chciałem tutaj zrobić entuzjastyczny start, ale powiem tak, z daleka mówię, nie no, bungee luz, bungee luz. Z bliska bungee mniej luzu, ale pociesza mnie, że ja przynajmniej mam linę, nie to co Fred, ale <laughs> wyglądam zajebiście, chodź, zobaczymy. Dzisiaj Fred wyjątkowo ma całe ciało i jest trochę pewnie przerażony, tak jak ja. <laughs> Jak on zajebiście wygląda.
Oj, tak, tak. Dziękuję bardzo.
Sprawdzaj, bo
Ej, a ciekawe czy ten, czy jakby przystosowali tego manekina jakby no wagę faktyczną taką ludzką, a nie, że jest kurwa jakiś kartonowy na dole.
jestem pierwszy dzień w pracy.
O kurde, jak to w ogóle szybko idzie, myślę, że to będzie tak sobie powoli szło, że będzie więcej czasu na oswojenie się z tym. Jezus Maria, czego się tu trzymać? Ej, ale jestem przerażający, a teraz mnie trochę zatkało. <laughs>
A ty mówiłeś, że luz byś miał skakać z bungee.
No dobra, teraz czuję, że mogę mieć troszkę mniej luzu. Byłem cwany jak z dołu, mówię, kurde, nie skoczyć mogę,
Nie no, jak nie ma się luzu, to trzeba się nawpierdalać luzolu, nie? Wtedy się ma luz.
luz. Ale jednak niech Fred sobie skoczy. Teraz rozumiem te wszystkie filmiki. Nic dziwnego, że ludzie się tak boją bungee, bo przecież ja nawet nie skaczę, a jestem zestresowany. Ej,
Ej, a skakał ktoś z was na bungee? Bo ja na przykład mam takie w głowie, że najchętniej ten skoczył z tego, jak to się nazywa? Yy, ze spadochronu bardziej niż z bungee, w sensie to brzmi bardziej zajawkowo, ale bungee też jest fajne, a czy ty byś skoczył na bungee? No właśnie, myślę, że bym skoczył, szczerze.
Myślę, że bym skoczył. Ale na przykład Zuza mnie kiedyś poryła, bo powiedziała, że przez to można wadę wzroku sobie ostro powiększyć na przykład. I nie wiem, jak to działa. Spadochron jest zajebisty, skacz na spadochronie? A skakałeś? Ja teraz na spadochronie jestem? Normalnie? Lecisz se kurwa i streamka oglądasz? Tak? I co, serio jest fajnie na spadochronie? Spadochron brzmi zajebiście. Wadę wzroku? Co? A wadę wzroku. What the shit? Ja wjechałem do góry i zjechałem z płaczem? Spróbuję jeszcze raz? To ty pizda nie skoczek chyba, co? Na osiemnastkę mi kupili znajomi, zajebiste to było? No, a z ilu metrów się wtedy skacze? Ze, ze spadochronu? Z dwudziestu? <laughs> Nie no, serio, ile? sześćdziesiąt siedem? Serio? Nie no, więcej! No, z czterech kilometrów. No i fajne. No przecież żartuję z tymi dwu... Dobra, ty się tak dajesz bejtować dzisiaj, Azraelo. Nie no, serio? Z ilu skakałeś, tak wyszło? czterech kilometrów? Ja chyba z jakoś trzech kilometrów skakałem. Ja pierdolę, to i tak zajebiście. Z, z chłopem na plecach? Ta? Chyba z ten, ze starym na plecach, nie? Spierdalaj, boję się wysokości chuju. Dobra, spierdalam.
Przerażające to jest. Ej, ja realnie mam miękkie nogi w ogóle. Ja nawet nie sądziłem, że aż mam taki lęk wysokości.
Ale jesteś
Jak on tutaj jest pewnie na jakiś kurwa trzydziestu czy czterdziestu.
strasznie wysoko.
Jak często ktoś ginie na bungee? Takie...
Minimum raz w tygodniu.
Pocieszające. Wydaje mi się, że największy lęk ludzi wszystkich jest to, że lina się może urwać. Jak widzicie, Fred ma strój więźnia, tak jak na ostatnim chowanym, gdzie uciekaliśmy przed prawdziwą policją, był pościg do helikoptera, cała grupa wojskowa i wiele rzeczy, których nawet się nie spodziewacie, więc po prostu to sprawdźcie. Teraz pora pożegnać się z Fredem. Fred, byłeś dobrym gościem. Dobra, to legendarne. Trzy,
Kurczę, jestem ciekawy, czy serio jego masę jakby chociaż trochę przystosowali. No i zajebiście jakby banią przyjebał o ziemię.
dwa, jeden, bungee! Fred!
Ale emocjonujące. Manekin kurwa leci. O, chyba banią przy... Aha. Banią przyjebał kurwa, no. Banią przyjebał.
Dobra, to co, idziemy na dół. I taką bezpieczną drogą. Generalnie kark Freda aż nie wytrzymał i odczepiła się głowa <laughs> od tułowia. O nie, Fred!
Ej, dobra, ale teraz sobie kurwa pomyślcie, że content na YouTube jest tak mało wartościowy, że ziomek legitnie robi filmik, gdzie napierdala po prostu w manekin. W głowę manekina balistycznego.
No już widzę, że uszkodzenia są delikatnie intensywne.
Czaicie?
Cieszę się, że nie musiałem skakać. Fred!
Co jest grane? Pamiętam.
Ej, IShowSpeed tu był! IShowSpeed tu był! Aaaa!
Tak, chciałem powiedzieć, że mnie to zaskoczyło. Ni cholerę mnie nie zaskoczyło. Głowa rozpłaszczona cała, w ogóle się podzieliła na części, pękła mu cała czaszka. To co, widzimy się za tydzień, czternasta czterdzieści cztery. A teraz możecie zobaczyć, jak stworzyłem kinowy kamuflaż, by uciec przed wojskiem, policją, a następnie wygrać wielki wyścig. Co by się stało, jak był
Naprawdę mocarz. Naprawdę mocarz. Next.